Pierwszy. Są to obrazy namalowane przez Sławka Zielińskiego. Brawo dla Sławka, podarował nam trzy obrazy. To jest bramka numer jeden. Tutaj mamy bramkę numer dwa. Jest to obraz Jezusa wykonany ołówkiem. No i obraz numer trzy. Wymiary jego to są dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Jak odsłonię, to wszystko się okaże. Dlaczego? Jest to akt. Co kto lubi? Nie będziemy, damy, sobie, damy Państwu chwilę na zastanowienie się. Proszę się poprzyglądać i zgłaszać ewentualną chęć zakupu. Yy, dwadzieścia. dwadzieścia po raz drugi. trzydzieści? trzydzieści po raz pierwszy. trzydzieści jeden. trzydzieści jeden po raz pierwszy. No, grube przebicie. trzydzieści pięć. trzydzieści pięć po raz pierwszy. trzydzieści pięć po raz drugi. I trzydzieści pięć po raz trzeci sprzedane. Gratulujemy i wielkie brawa. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt po raz pierwszy. Dobrze idziemy, nie przestawajmy. osiemdziesiąt po raz drugi. Wiedziałem. dziewięćdziesiąt. Już? No chwilę. sto. sto po raz pierwszy. sto po raz drugi. Dzień dobry. sto dziesięć, sto dziesięć po raz pierwszy. sto dwadzieścia po raz pierwszy. No, no, no. No to jest naprawdę unikat. Takiego w Ikei nie kupicie. I tak trwałego. Nie trzeba go składać tak jak wszystkiego z Ikei. On już jest złożony, to jest wielka zaleta. sto dwadzieścia było, tak? sto dwadzieścia. sto dwadzieścia po raz drugi. sto dwadzieścia po raz drugi i pół. sto dwadzieścia po raz trzeci sprzedane. Wielkie brawa, tak. Wielkie, wielkie brawa.
Tutaj z nami. Także ta sala troszeczkę inaczej wyglądała kiedyś, bo tutaj była taka pochyła podłoga, bo to było kino kiedyś, nie wiem, czy wiecie, młodzieży. Młodzież wie? Nie wiecie? Kiedyś to było kino, wyobraźcie sobie Państwo, że ja tak długo żyję, ludzie tak długo żyją i pamiętają takie rzeczy. Tu była scena i jak mniej więcej tutaj grają na perkusji. A pani <laughs> dyrektor, pani dyrektor Ela Król była tutaj też wierną fanką i cały czas nam dopingowała, zapraszała nas z chęcią. Chciałbym podziękować przy okazji tej No cóż, zapraszam do, do zabawy i jeszcze może proszę o brawa dla pani Eli. Mocne brawa, że, że daje radę. Proszę bardzo, tutaj pani na środek.
Nie wiem, czy to działa. Działa, działa. Słuchajcie, to były najlepsze czasy, kiedy Darek tutaj na tej perkusji grzmocił, a jeszcze bracia Zbyszek i Marek i, i bracia, tak.
Bracia, tak, tak.
I grali, zabawiali. Przychodziły tutaj tłumy ludzi na salę. Pamiętam, że kiedyś sprzedaliśmy czterysta biletów. Nie wiem, jak ci ludzie tutaj się pomieścili. Jedni wchodzili, drudzy wychodzili. Ale tutaj kiedyś tak było. Także ja jestem bardzo szczęśliwa, zadowolona, że to tak było. To były moje początki, a dziś właściwie jest mój koniec. Ale Darek jest razem z nami.
Nie, wcale nie koniec. Wcale nie koniec. Początek pewnie jakiegoś wspaniałego życia nowego. Także brawo dla pani.
Ale ja już więcej nic nie powiem. Dziękuję wam bardzo.
A my ruszamy do zabawy dalej. Chcecie pobawić się jeszcze? Chcecie? Okej. Taką piosenkę szesnaście lat. Znacie? Zaśpiewacie trochę? To ruszamy. Jak to leciało? Właśnie tak to leciało. szesnaście lat to za mało jest, by móc zdobyć świat, lecz tak wiele, aby kochać kogoś do utraty sił. Nie miałem prawie nic oprócz twoich rąk, lecz tak bardzo chciałem zabrać ciebie stąd. I razem? Szesnaście lat miałaś, gdy pierwszy raz zawirował cały świat, gdy ktoś ci serce skradł. Szesnaście lat miałaś ty, kiedy ja, ja nie miałem prawie nic prócz twej miłości. Światem odpłyniemy w dal. Daj mi noce gorące, za te kwiaty pachnące, rozpalone kochałem. Daj mi sny, namiętne słodkie trunki, twoje pocałunki niech mnie nęcą i kręcą w głowie mi. Dam tobie szczęście za to, powiedz co ty na to, jeśli serce gorące tobie dam. Migotą gwiazdy na niebie, skradnę je dla ciebie, tam gdzie będziesz, ja będę zawsze tam.
Pytasz mnie, co ci dać, dobrze wiesz, na co cię stać. Pytasz szeptem, by nie spłoszyć nic. Prawda stara jak świat, by otrzymać trzeba dać, aby kochać kochanym trzeba być. Podnieś w górę oczy, dajmy się zaskoczyć, to co ważne ponad nami jest. Ważne co mówią, że ma to co w duszy śpiewa, przytul mocno i pokaż miły gest. I razem. Daj mi noce gorące za te kwiaty pachnące, rozpalone, kochane, daj mi sny. Namiętne słodkie trunki, twoje pocałunki niech mnie nęcą i kręcą w głowie mi. Dam tobie szczęście za to, powiedz co ty na to, jeśli serce gorące tobie dam. Migotą gwiazdy na niebie, skradnę je dla ciebie, tam gdzie będziesz, ja będę zawsze tam. Znalazłem te kwiaty w mroźny dzień, w kafejce niedużej. Leżały samotnie od kilku chwil, dlaczego kto wie? Nie mogłem zostawić ich, bo wiem, że te białe róże przypomną mi ciebie z tamtych dni, o których wciąż nie. Nie mogłem zostawić ich, bo wiem, że te białe róże przypomną mi ciebie z tamtych dni, o których wciąż nie. Białe rozy, białe rozy, jakże nie kochać was, kiedy dookoła śniegi i mrozy, tęsknię za wami nieraz. Ludzie kupują białe bukiety tylko na kilka chwil, a kiedy zwiędną i zniknie biel, to nawet nie wspomni ich nikt. Chcecie te róże? Naprawdę? Idę do was tam. No. A publiczność A dwudziestojednoletni Bobi śpiewa, a sala się bawi. Tak wiele lat się nie widziałem, myślałem, że nie wrócisz tu. Nie patrząc tył, nie licząc lat, poukładałem sobie świat i nie zostawię tego już. Tak wiele lat nic nie pisałaś, żadnej nadziei, żadnych słów. Szukałem siebie tu i tam, lecz swoje życie teraz mam i nie zostawię tego już. Bo ty miałaś, ty miałaś siedemnaście lat, gdy mi ukradłaś cały świat. Ja wciąż pamiętam ciebie, bo było nam jak w niebie, szkoda, że minął tamten czas. Ja miałem siedemnaście lat, gdy ci ukradłem cały świat. Ty jeszcze myślisz o mnie, ja ciebie nie zapomnę, szkoda, że minął tamten czas. Jeszcze raz wszystkie rączki do góry, mocno klaszczemy. Jeszcze, jeszcze.
O, sto dziesięć oczywiście. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia po raz pierwszy. sto dwadzieścia, tu ręka była, a sto trzydzieści, sto trzydzieści po raz pierwszy. sto, sto trzydzieści po raz drugi. sto trzydzieści, no, po raz trzeci. Sprzedane, gratulujemy. Przepraszam. dwieście po raz drugi. Dwie i pół, dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt po raz pierwszy, za Jezusa w Antyramie. E, ołówek dzisiaj jeszcze był lakierowany. E, dwieście pięćdziesiąt po raz drugi. dwieście pięćdziesiąt po raz drugi pół. dwieście pięćdziesiąt po raz trzeci.
Możesz być kim tylko chcesz, już nie ma miejsc, by stać za szkłem. Lecz przed tobą nowy dzień. Możesz być, już nie ma miejsc. Możesz być kim tylko chcesz, już nie ma miejsc, by stać za szkłem. Lecz przed tobą nowy dzień. Lecz niech wiatr unosi dach, lecz swój los w dłoniach masz. Możesz być kim tylko chcesz, już nie ma miejsc, by stać za szkłem. Lecz przed tobą nowy dzień. Lecz Przed tobą nowy dzień. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. You think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster that's out of my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. You think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. Well, that's not that. Oh, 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 oh. Well, that's not that. Kiss me out of the bearded barley nightly. Beside the green, green grass, swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me
Give me love like that. Baby, I've been working all alone. Paint sparkle teardrops on your shirt. Told you I'd let them go, and that I fight my corner. Maybe tonight I'll call ya after my blood turns into alcohol. No, I just wanna hold you. Give a little time to me. We'll burn this out. We'll play hide and seek to turn this around. All I want is the taste that your lips allow. My mind, my mind. Oh, give me love, my mind, my mind. Oh, give me love, my mind, my mind.